Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady: zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
Witajcie, z tej strony Grupa Urbex Moją Pasją.
Siema.
Znajdujemy się właśnie w opuszczonej lokomotywowni w województwie łódzkim. Ale zaczniemy eksplorację tego miejsca. Chcę Was zachęcić, abyście nasz kanał zasubskrybowali, kliknęli dzwoneczek, zostawili łapę w górę. Jeśli ten temat Wam się podoba, jeżeli macie jakieś ciekawe lokalizacje, też nasz piszcie naszego Facebooka, Instagrama oraz bloga, linki poniżej filmu. No to ruszamy w podróż pociągiem do gwiazd.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
O. Widzicie, tu jest ta główna hala, gdzie stały pociągi. Tutaj ogólnie tam pociągi dalej jeżdżą, bo to jest tutaj użytkowane, tylko ta hala jest opuszczona. Tu musimy też uważać ogólnie na ochronę kolei, bo tutaj też podobno potrafią złapać. O, dobra robota to robota bezpieczna. O, dokładnie, przepisy BHP mówią same za siebie. Tutaj widzę już jakaś rozpiska jest. Tu jest instrukcja przeciwpożarowa.
A tu?
No co wiadomo, co robić, jak wybuchł pożar.
A, tu jak krwotoki były, czy coś takiego, jak zabezpieczyć rękę.
Krwotoki, jak zabezpieczyć rękę, też bardzo interesujące to jest. Tutaj możecie się nauczyć, widzicie? Z Urbex Moją Pasją nauczycie się pierwszej pomocy. Ta hala jest naprawdę duża.
W sumie jutro wstawię do siebie, to będę
A tu jest instrukcja bezpieczeństwa pracy przy obsłudze szlifierki, ostrzarki dwutarczowej. Sam możecie teraz w tym momencie zatrzymać i poczytać, co tutaj było ciekawego, jak macie ochotę. Fajne lampy, dużo graffiti. Ładnie to wygląda, naprawdę. Co tam, panowie, się stało? Dobra.
Oto małpki.
Co mówisz?
Małpki.
A, Janusz i Grażyna.
Nie, to
Pokaż kalendarz, to rok 2010.
właśnie, ja z dziewiątego znalazłem.
10.09. Możliwe, że to jeszcze prosperowało w tych latach.
Małpy. O.
A, czapka jakaś.
Rozpiska tutaj. Wszystkiego tu nie będziemy pokazywać, wiadomo, RODO, nie?
No.
Te sprawy.
Pieczątki.
Jakieś faktury to są.
Bartek jest naszym tym skarbnikiem tutaj. Zajmuje się papierami.
Ja zawsze.
Fakturzysta.
Ciekawe zawsze. 2003 jedną mam.
O. Dobra, chłopaki niech tam sobie patrzą. Tu mam jakiś zlew. Jest instrukcja pierwszej pomocy przedmedycznej. Też sobie możecie tutaj zatrzymać, jak chcecie ją przeczytać sobie. Proszę bardzo, w tym momencie teraz. O, tutaj mamy jakieś rysunki, krajobrazy fajne, bardzo też ciekawie to wygląda. O, tu jest ten kalendarz 2010 rok, czyli wygląda na to, że w 2010 roku jeszcze mogło tutaj to prosperować. No.
Jakieś świąteczne te. A, bombki jeszcze te. O, na choinkę te.
Szkoda, że
Pajace.
No takie stare.
No.
Chuj.
pajacyki.
Tak, i reszta to.
A, ozdoby świąteczne, no, ale święta to jeszcze trochę dostało nam do grudnia.
Dodatkowe przeklęcie. Tu.
No. Pierot.
Pierot.
No, pierwszy raz słyszę.
Pojemność 1. To jest taki budyń.
No, widzicie panowie, jeszcze nawet alkohol można znaleźć, jakiś ciekawy,
To jest budyń.
A tu do dokumentacja,
stary. Szczotka węglowa, tutaj też pompa obiegowa.
O, znalazłem gazetę.
O, tutaj wszystkie są opisy tych rzeczy.
Przegląd techniczny znalazłem z 97.
Przegląd techniczny 9-7 rok.
Tak, 20 kosztuje. Co to kosztuje?
No, to właśnie dla tych osób, które tutaj robiły pociągi, też i się interesowały tym wszystkim. Po papierów jeszcze sporo zostało, widzicie. O, dokumenty, marzec 99 rok.
No.
Jest tym.
Jest, jest.
Co to jest? O, działkowy rok 84.
Tu kolejny kalendarz, widzę. O, 29 rok, no to właśnie o tym, Bartek, mówiłeś. O, Matka Boska. Nie wiem, czy to nie jest Świętej Lipki, albo mogę się mylić. Tak inaczej to wygląda, inny wzór.
O, czekaj.
O Boże, ja to piłem.
Orężada?
Ta orężada taka jest retro.
Stara.
O, takie stare orężady kiedyś były w takich buteleczkach.
No ja jeszcze piłem z 10 lat temu są.
Znaczy jeszcze takie może by jeszcze orężady znalazł, słuchajcie.
Ciężko jest znaleźć.
No i dobra, hala tutaj jest za moimi plecami, jak widzicie. Tam już Bartek sobie paraduje.
A tutaj było ten. Tutaj pewnie pociągi wjeżdżały.
Tak, tutaj pociągi wjeżdżały i były pewnie remontowane, bo to lokomotywownia. Tutaj przechowywane były, remontowane, możliwe coś tam się działo.
Remontowane były.
Fajnie. Sieć pod napięciem, sieć bez napięcia i tam się świeciło, jak widzicie. I było pokazane, kiedy można, kiedy nie można pewnie tam być. No fajny widok, fajny. Naprawdę.
Będzie fajny widok tam u góry, jak wejdziesz sobie.
A no, to musimy pewnie...
A, chodziliśmy, no.
Tylko to musimy uważać pewnie, bo tutaj się mogą kręcić osobnicy, nie? Niepożądani.
No.
Niepożądani osobnicy tu mogą wejść.
To jest jeszcze wejście na górę.
O.
A tu na górę to tam.
A patrz, tu jakieś buty mamy. Kalosze. O, tutaj chyba coś musiał.
A tu są anty te...
Antypoślizgowe, antyterrorystyczne buty.
Nie jest to na prąd, czy coś tam.
Antystatyczna.
<laughs> Co my tu mamy? Przepis eksploatacji urządzeń elektryczno-energetycznych. O, widzicie, no, przepisy.
Wężarówki jakieś. Czy coś.
Sprzęt akcji zima i BHP.
To wygląda fajnie, jakieś dyski twarde. A jednak tędy chcecie?
Znaczy ja patrzę, co jest, ale to się zaraz to kończy.
A tu co mamy? Jakaś książka. Dokumenty. Sprzęt akcji Zima i BHP. Uwaga, sieć pod napięciem.
To tak jak drzwi od bunkru by były.
Tak wyglądają?
No to takie grube.
Sieci pod napięciami.
To nie są normalne drzwi. Jeszcze z jakimiś zasuwami. Ej.
Zobaczcie tu.
Co tam znalazłeś?
Drzwi od schronu. Zobacz, na takie grube drzwi, takie zasuwy.
Może tam coś tej, może i było, no. Sobie zobaczyć, co my tu mamy za ciekawe rzeczy. Jesteśmy w schronie.
A patrz, jest ten. Patrz.
Tutaj to są już normalne.
Tu takie te.
Tu kasy. Chodźcie tutaj.
Zaraz przyjdziemy do ciebie.
Nie, to już się kończy.
To są te zlewy.
To właśnie to.
Wylot. Wylotowe.
To było tutaj zamontowane chyba.
Mogło być, no. No, super.
To wejście tylko na zewnątrz jest. Ale też drzwi nie wyglądają.
No tak wygląda.
Znaczy nie, tak jakbyś miał tu śluzę jakąś. Takie oddzielenie i dopiero następny drzwi. Mhm.
Najlepszy jest ten, kto dba o dobro ojczyzny. No widzicie? Ojczyzna najważniejsza. Przebywanie w zasięgu pracy suwnicy wzbronione. No ta tu musiała być suwnica czy coś. Dokumenty zostały. To ogólnie jakaś pani była z psem, tutaj Dawid zauważył kobietę, ale ona wyszła, to chyba nie była ochrona. Zwykła pewnie pani na spacer tu przyszła, tu ludzie może przychodzą, no. Widać, a Dawid na górę już. Widać, że po prostu tutaj no, ludzie przychodzą, tak, no to jest taki teren, no co. Raczej dla wszystkich ogólnodostępny, no nie ma żadnej tabliczki, nic, więc chodzimy i tyle. Dawid, idę do ciebie. No i dobra, jestem tutaj koło Dawida. Dawid tam sobie już pozuje. No fajne tu widoki są, fajnie to wygląda. Bez kitu.
Po tej stronie.
Co mówisz? Jeszcze raz?
Po tej stronie fajnie.
A no. Super sprawa. O, teraz widzicie właśnie z perspektywy naszego oka to widzicie, jak wygląda.
No trochę niestabilnie jest.
Fajnie, fajnie.
No, będziemy niedługo schodzić i udamy się tam.
Ta, najwyżej. Jeszcze górę możemy pokazać, na górze byliśmy, ale tam jednak...
Tam podobno można jakoś przejść tym, jak ktoś się nie boi.
Jeszcze zaczął deszcz tutaj nam padać.
Tak, może jak tam wlezę, to tam zdjęcie zrobię.
Efekt deszczu. Dobra, tu mamy widok na tory i pociągi. Na samą górę weszliśmy. Na poddasze, jak widzicie. O. Jeszcze wyżej można wejść, ale tu już jest w sumie idealnie. O.
Mamy dach nad głową, jak deszcz pada.
Też troszkę swoim członkiem.
Dach nad głową mamy. O, i tak to widzicie, tak widzicie wygląda ta lokomotywownia z góry.
Trochę przecieka, ale...
Fajny teren. Widać, że zapomniany, już zaniedbany, a kiedyś naprawdę tutaj no, pracowali ludzie przy tych pociągach właśnie. Ale warto było tu przyjechać, warto. Dobra. Tutaj zeszliśmy już na dół. Po naszej...
Zasuwamy pan...
Ciężko raczej będzie to zasunąć. O, tutaj coś mamy.
Pan po powstaniu pożaru. Jakiś. O! Tu jest.
Co my tu mamy? Styczniki obwodów głównych elektrycznych pojazdów tradycyjnych. No, fajne, fajne. Coś tu mam. O, mam tutaj ubikację WC. A tak jakaś kolejna hala.
No, tego nie widziałem.
A, widzisz. O, już tu widzę fajne krzesło do fajnych zdjęć.
O!
Też ładne miejsce, taki ciągle, ale taka druga hala tutaj się nam ukazała. A patrz, tam jest napis hala B, a tu hala A pewnie jest. Bo tam napis hala do hali B jest kierunek. No to już się wyjaśniła zagadka, widzicie? Wystarczy się odwrócić i wszystko można zobaczyć. Czasami jest, że nie odwraca się, a czasami jest dobre odwrócenie się.
No, ładne te krzesło, ale...
Ale pewnie bardzo brudne. A, ptaki. No ładne, ładne miejsce. Takie hale fajne są, bo to ciekawe jest. Może nie ma dużego wyposażenia, ale no jest interesujący sam fakt historyczny, że tutaj była lokomotywownia i te pociągi to były remontowane, dbane i w ogóle o nią tutaj. O, proszę bardzo, kwiecień 2019, jest mój miesiąc, jest moja data urodzin, 20 kwietnia. Mój miesiąc, więc musiałem ten miesiąc tutaj pokazać, nie ma wafla.
Ostrożnie z ogniem. Dobrze, nie ma problemu, nie będziemy tutaj ognia używać, nie mam nawet zamiaru. Bartek już widzę znalazł znowu jakąś instrukcję pewnie. BHP i tym podobne. Kolejny kask robotnika, pracownika tego miejsca. Fajne, kaski fajna sprawa. Tutaj dużo wody kapie niestety, bo teraz pada deszcz na dworzu. O, właśnie dostałem w ramię i w telefon też. O, <laughs> i trzeci raz. <laughs> O, tu jeszcze jest widok z hali na górę. O, tu jeszcze jest widok na halę z góry. Też to fajnie wygląda. Super widoki. O, proszę bardzo. Z tej strony i z tej. Tak więc, moi drodzy, dla Was zakończyliśmy eksplorację tej lokomotywowni opuszczonej. Pamiętajcie, aby nasz kanał zasubskrybować, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapę w górę, jeśli ten temat Wam się podoba. Piszcie do nas na naszego Facebooka, Instagrama, jak macie ciekawe lokalizacje, jeżeli macie jakieś miejsca, oczywiście podzielcie się z nami, chętnie je dla Was zeksplorujemy. Widzimy się na następnej eksploracji. Siema!
Cześć.